Jezus był w ten sposób traktowany i tam wtedy, tam w tamtej nocy, powiada wielu mistyków, którzy potem to odczuwali, widzieli, Jezus doznawał szczególnej udręki, bo widział przyszłe grzechy Kościoła. Widział papieży, biskupów, zakonników, zakonnice, chrześcijańskich małżonków, którzy będą się wzajemnie zdradzać, którzy będą sobie wbijać nóż w plecy, którzy będą na siebie donosić. Widział także wielu swoich uczniów, którzy deklarowali mu: Panie, nigdy Cię nie opuścimy, a potem łgali. A potem szli na taki kompromis, że aż się niedobrze robiło. Widział te wszystkie grzechy przyszłości, przez które Kościół będzie musiał przechodzić. Jak wielu wspaniałych, dobrych, szlachetnych ludzi będzie z tego powodu cierpiało. Jak będą wytykani palcami. Jak sam Chrystus będzie traktowany z pogardą z tego powodu. Jak ludzie będą mówić, mam obrzydzenie do tego wszystkiego. Jezus to widział. Wiedział, co się będzie działo z nami. Widzi nasze życie. I dlatego mówi, potrzebujecie ducha, potrzebujecie parakleta. On, kiedy przyjdzie do was, on was będzie wszystkiego uczył, będzie wam przypominał. Będzie gwarantem waszego dojrzewania.